Kino Świat przedstawia
Kochanie, to nasz nowy domek.
film producenta Shreka i reżysera Gangu Wiewióra.
Fajowo, że ktoś się wreszcie wprowadza do tego zamku Frankensteina. Cześć, jestem Leon. Cicha i ponura? Takie lubię.
Każdy dom ma swoje sekrety.
O co chodzi z tymi małymi Mikołajami?
To gnomy ogrodowe.
To czemu nie są w ogrodzie?
Ale ten dom
Mamo?
ma ich zbyt wiele.
Ty, bo ci żyłka pęknie.
Zaraz mi się czapka sfilcuje.
Czego wy chcecie?
W sumie niczego. Pilnujemy tej chaty przed potworami z innych wymiarów. Jak nie pomożecie, będzie niezłe szambo.
Wchodzę w to.
Ty krasnal! Ja ci dam krasnal! Glut w pogotowiu.
Biorę go na siebie.
Gnom pilnuje. Gnom obroni. Gnom potwory precz pogoni.
Znalazłem sposób na śmierdzieli. Przybij gada.
Gnomy rozrabiają.
W szufladzie. Prysnął.
Gnomy rozrabiają. W kinach.